Ładowanie dużych pudeł w sklepach jest bezproblemowe, dopóki nie wrócisz do domu i musisz to wszystko zanieść do środka. Zatrudnianie firm do przeprowadzek jest bardzo drogie. Kto nie lubi zamawiać przez internet, ale wciągnięcie tych paczek do środka wydaje się niemożliwe. Teraz podejmiesz te wszystkie trudne wyzwania, korzystając z Multiladder 4 w 1. To wszechstronny, wysokiej jakości pomocnik, który będzie zawsze pod ręką. Wszyscy mamy do czynienia z wieloma pozornie niemożliwymi zadaniami. Z pewnością nigdy wcześniej nie widziałeś tak niesamowitego pomocnika domowego, który łatwo zmienia się w ciągu kilku sekund i to bez narzędzi. Na platformę, wózek magazynowy, transportowy i drabinę. Użyj go jako platformy do przenoszenia dużych, nieporęcznych rzeczy. Z łatwością udźwignie nawet 180 kg. Przenieś komodę, pudła, kanapę, cokolwiek chcesz. Stań oko w oko ze zmianami w ogrodzie i przenieś worki z ziemią. Idealny do wchodzenia i schodzenia po schodach i do ciasnych przestrzeni. Przenoszenie ciężkich przedmiotów może być niebezpieczne, ale wózek transportowy pomaga Ci przenieść rzeczy bezpiecznie i łatwo. Wózek utrzymuje się pod kątem 45 stopni, dzięki czemu wszystko, co na niego położysz, pozostanie na swoim miejscu. Spójrz na to. Otwórz tutaj, aby użyć go jako drabinę. Na górze jest wytrzymały uchwyt, dzięki czemu drabina jest stabilna i bezpieczna. Multiladder 4 w 1 ma kółka, dzięki którym zabierzesz ją tam, gdzie jest potrzebna. Co więcej, szybko się składa, co ułatwia przechowywanie. Trzymaj ją pod łóżkiem lub w niewielkiej szafie. Potrzebowałbyś 4 oddzielnych elementów, aby mieć to, co potrafi ten produkt, ale z Multiladder 4 w 1 masz wszystko, czego potrzebujesz. Gdybyś miał kupić wszystkie 4 przyrządy osobno w sklepie, zapłaciłbyś 1000 zł, a nawet więcej. Zadzwoń teraz, a otrzymasz Multiladder 4 w 1 w atrakcyjnej cenie. Tylko 539 zł i 99 groszy. Zamów teraz, a do Twojego zamówienia dołożymy 2 elastyczne pasy, dzięki czemu Multiladder 4 w 1 stanie się kompletnym zestawem, który jest niezbędny w Twoim domu. Nie czekaj już dłużej i zadzwoń teraz!
Never have we seen such an incredible around-the-house helper that easily transforms in seconds.
Nigdy nie widzieliśmy tak niesamowitego pomocnika domowego, który łatwo zmienić w ciągu kilku sekund.
I to bez narzędzi.
And without tools. Hi, I'm Chad.
Cześć, jestem Chad.
And I'm Leslie.
A ja Leslie.
And just like you, we are faced with seemingly impossible tasks at home every day.
Tak jak ty, każdego dnia w domu mamy do czynienia z pozornie niewykonalnymi zadaniami.
We all know that moving heavy objects can be dangerous and hard on your back and body, but the hand truck helps you move things safely and easily.
Przenoszenie ciężkich przedmiotów może być niebezpieczne i obciążać plecy, ale Multiladder pomaga w bezpiecznym i łatwym transportowaniu rzeczy.
Stand straight up, allowing items to fall off as soon as you set it down.
Zwykłe wózki ręczne stoją prosto, sprawiając, że rzeczy z niego spadają albo wózek się przewraca.
The amazing 4-in-1 multi-ladder rests at a 45-degree angle, so everything you put on it stays in place.
Multiladder 4 w 1 ustawisz pod kątem 45 stopni, więc wszystko, co załadujesz, pozostanie na swoim miejscu.
And are you ready for this? Open it and use it as a sturdy 3-step ladder to get all of those hard-to-reach places.
Otwórz tutaj i użyj jako solidnej 3-stopniowej drabiny, aby dostać się do trudno dostępnych miejsc.
The 4-in-1 multi-ladder has wheels to help you move it whenever you need.
Multiladder 4 w 1 ma kółka, które pomogą ci ją przesunąć.
And when you don't need the 4-in-1 multi-ladder, storing it is super easy.
A kiedy nie potrzebujesz drabiny wielofunkcyjnej, jej przechowywanie jest bardzo łatwe.
It folds up for quick, streamlined storage.
Składa się szybko i sprawnie.
Normalnie potrzebowałbyś co najmniej 4 oddzielnych elementów, ale wyjątkowa Multiladder 4 w 1 zrobi to wszystko za jednym razem bez dodatkowych kosztów i miejsca w Twoim domu.
Ale nie wierz nam na słowo. Posłuchajmy opinii kilku bardzo zadowolonych użytkowników.
Jestem złotą rączką, ogrodnikiem, hydraulikiem, malarzem i osobą od utrzymania w jednym, więc Multiladder 4 w 1 jest dla mnie absolutnym wybawieniem.
Ostatnio musieliśmy wyremontować cały nasz dom. A dzięki Multiladder 4 w 1 mogliśmy wszystko przenieść.
Zawsze kiedy robię coś w ogrodzie albo na podwórku, podnoszę ciężkie rzeczy z miejsca na miejsce. Zajmuje mi to sporo czasu, a wieczorem zaczynają boleć mnie plecy. Ale teraz dzięki Multiladder 4 w 1 to takie proste.
Multiladder 4 w 1 ma tak wiele zastosowań. Wszystko w jednym regulowanym urządzeniu. Użyj jej, aby odbierać paczki od kurierów.
Sięgaj wysoko, przesuwaj ciężkie przedmioty. Użyj swojej Multiladder 4 w 1, aby włożyć rzeczy do samochodu, takie jak walizki czy inne większe przedmioty.
Wielofunkcyjna drabina 4 w 1 zmienia się z jednej konfiguracji do drugiej, ułatwiając Ci wykonywanie dużych prac domowych.
Ludzie na całym świecie to uwielbiają. Zresztą posłuchajmy.
Często dostaję naprawdę nieporęczne, ciężkie przesyłki, których wniesienie do domu i schowanie zajmowało mi wieki. Teraz dzięki wielofunkcyjnej drabinie 4 w 1 mogę bez wysiłku wnosić rzeczy i umieszczać je tam, gdzie chcę, nawet jeśli muszę wejść po schodach.
Uwielbiam to, że jest taka prosta w użyciu. Nie muszę wyciągać narzędzi, aby zmienić konfigurację na inną. Używam jej codziennie do tej lub innej pracy. To zmienia zasady gry. Do tej pory potrzebowałem 3, 4 lub nawet 5 narzędzi, żeby wykonać jedną pracę. Teraz dzięki Multiladder 4 w 1 wszystko załatwiam raz za razem i jestem gotowy do pracy.
Drabina ma 3 stopnie i solidny uchwyt dla Twojego bezpieczeństwa. Z nią masz pewność, że bezpiecznie dosięgniesz tego, czego potrzebujesz.
To naprawdę niesamowite. Pomyśl, ile przestrzeni te 4 przyrządy zajęłyby w Twoim domu. Drabina wielofunkcyjna 4 w 1 prawie wcale nie potrzebuje miejsca. Wszystko, czego potrzebujesz, to odrobina miejsca w szafie do przechowywania Multiladder 4 w 1.
Po prostu ułatwia życie. Zapomnij o firmach od przeprowadzek i przenoszenia nieporęcznych przedmiotów. Uzyskaj pomoc, której potrzebujesz, w jednym pakiecie.
Ładowanie dużych pudeł w sklepach jest bezproblemowe, dopóki nie wrócisz do domu i musisz to wszystko zanieść do środka. Zatrudnianie firm do przeprowadzek jest bardzo drogie. Kto nie lubi zamawiać przez internet, ale wciągnięcie tych paczek do środka wydaje się niemożliwe. Teraz podejmiesz te wszystkie trudne wyzwania, korzystając z Multiladder 4 w 1. To wszechstronny, wysokiej jakości pomocnik, który będzie zawsze pod ręką. Wszyscy mamy do czynienia z wieloma pozornie niemożliwymi zadaniami. Z pewnością nigdy wcześniej nie widziałeś tak niesamowitego pomocnika domowego, który łatwo zmienia się w ciągu kilku sekund i to bez narzędzi. Na platformę, wózek magazynowy, transportowy i drabinę. Użyj go jako platformy do przenoszenia dużych, nieporęcznych rzeczy. Z łatwością udźwignie nawet 180 kg. Przenieś komodę, pudła, kanapę, cokolwiek.
Chcesz. Stań oko w oko ze zmianami w ogrodzie i przenieś worki z ziemią. Idealny do wchodzenia i schodzenia po schodach i do ciasnych przestrzeni. Przenoszenie ciężkich przedmiotów może być niebezpieczne, ale wózek transportowy pomaga Ci przenieść rzeczy bezpiecznie i łatwo. Wózek utrzymuje się pod kątem 45 stopni, dzięki czemu wszystko, co na niego położysz, pozostanie na swoim miejscu. Spójrz na to! Otwórz tutaj, aby użyć go jako drabiny. Na górze jest wytrzymały uchwyt, dzięki czemu drabina jest stabilna i bezpieczna. Multiladder 4 w 1 ma kółka, dzięki którym zabierzesz ją tam, gdzie jest potrzebna. Co więcej, szybko się składa, co ułatwia przechowywanie. Trzymaj ją pod łóżkiem lub w niewielkiej szafie. Potrzebowałbyś 4 oddzielnych elementów, aby mieć to, co potrafi ten produkt, ale z Multiladder 4 w 1 masz wszystko, czego potrzebujesz.